Pytanie jest takie. A co zrobić, jeżeli ma się trudności z medytacją? Ludzie normalnie dostają oświecenia, a mi ciężko się skupić, przez głowę przebiega mi milion myśli na minutę w żaden sposób niezwiązanych z Bogiem. PS. Filmik mega. W tym pytanku jest jedna zasadnicza, fałszywa informacja. Otóż taka. Ludzie normalnie dostrzegają oświecenia, a mi ciężko jest skupić się. Kto doznaje oświecenia? Byłem na miesięcznych rekolekcjach, miesiąc czasu na rekolekcjach w ignacjańskich w ciszy, gdzie 4 razy dziennie robiłem medytację i żadnego oświecenia tam nie doświadczyłem. I 10 lat robię medytację i żadnych oświeceń no nie ma. Ja wiem, że czasami jak niektórzy piszą komentarze, no to opisują o tym, że czegoś doświadczyli, ale <laughs> czasami jak ktoś opisuje to w taki sposób górnolotny, to nie znaczy, że w nim wszystko tak wchodziło. A na pewno nie jest tak, że co medytację tak jest. Jest jakiś taki fałsz zakradziony w ogóle w rzeczywistość religijną, który mówi ludziom o czymś takim, że każda modlitwa to ma być takie poruszenie emocjonalne i za każdym razem mam je po prostu przekręcić wewnętrznie i katarzis mam przeżywać. To trochę się dzieje chyba, nie wiem, przez te zjawiska charyzmatyczne, które mówią o czymś takim. Ja nie mam nic przeciwko charyzmatycznym zjawiskom, ale to nie jest tak jak na mszach o uzdrowienie, że za każdym razem tu Pan przychodzi, nagle czujesz, Pan przychodzi. No, nikt ze świętych tak nie miał, że za każdym razem tak było. Jest tak, że czasami tak bywa, ale tak bywa, a nie tak ma być. Jak tak jest emocjonalnie, to nie znaczy, że jest dobrze. Jak nie jest emocjonalnie, to nie znaczy, że jest źle. Dlaczego? Podam wam przykład. Najlepsze medytacje, które pamiętam z czasów tych wielkich rekolekcji, miesięcznych rekolekcji w milczeniu, to nie są medytacje, które przeżywałem jakieś takie wow. Bywały to takie medytacje też, które po prostu mi było ciężko usiąść na medytacji i po prostu był jakiś wniosek, jakaś taka drobna myśl, która się pojawiała. Ostatnio w weekend byłem ze znajomymi, się modliliśmy, spotkaliśmy się na modlitwę, 3 medytacje robiliśmy. I za każdym razem, jak siedziałem do tej medytacji i wstawałem z niej, no to na początku miałem opór, a później było tak, że no wielkich poruszeń nie było. Ale efekt tego był taki, że te drobne myśli, które nie były emocjonalne, to one były bardzo mądre, one coś wnosiły do mojego życia. I istota w ogóle medytowania, jaka jest, przynajmniej ta ignacjańska, to co wymyślił Ignacy Loyola. On nie mówił o tym nawet jako modlitwa, o medytacjach, tylko mówił ćwiczenia duchowe.
Ja byłem raz na Mistrzostwach Polski, zakwalifikowałem się w dwóch konkurencjach, w sprincie i w skoku w dal. Trenowałem piłkę nożną i przez chwilę sztuki walki. I to mnie nauczyło jednej rzeczy, że jak idziesz na trening z takim, wtedy, kiedy masz ochotę iść na trening, żadnego postępu nie ma, bo pójdziesz raz na 10 razy. Nic się nie posunie. I w rzeczywistości psychicznej i duchowej jakby jest zupełnie ta sama zasada. Czyli jeśli ja idę na modlitwę albo na terapię, jak idę, tylko wtedy, kiedy mam ochotę, to nie chodzę na terapię. I kiedy się modlę wtedy, kiedy będę miał nastrój na modlitwę, to nie ma żadnego rozwoju, bo po prostu wtedy nie chodzę, czekając na jakby dobry stan. Na trening, na terapię, na rozwój psychiczny, na modlitwę trzeba iść ze względu na to, żeby iść. Mam robić ćwiczenia dla robienia ćwiczeń. I dopiero jak idę jakąś drogę, rok, drugi, no to wtedy zobaczę, no już jestem w innym momencie. A jak jest takie przekonanie, że ja mam przeżywać coś na modlitwie, no to szukam tylko takiego czegoś emocjonalnego. Jak nie ma tego czegoś emocjonalnego, to mam wrażenie, że mi się nic nie wydarza. No tam się wydarza dużo, tylko są małe kroki, a czekając na takie po prostu wielkie łupnięcie, że Pan mi da jak świętemu Pawłowi, spadnę z konia, z rowera spadnę, samochodem wylecę w kosmos i się nagle coś wielkiego stanie. No jakby takie rzeczy nie przychodzą, więc naprawdę porzućcie to myślenie. Tam nie ma się dziać nic spektakularnego. To, co wyróżnia medytację dobrą od niedobrej, to jest to, czy ja moje myśli, które mi się pojawiły, odniosę do Boga, czy nie. Jak zostanę tylko sam ze sobą i przeanalizuję, to można powiedzieć, że to jest słaba medytacja. A jak mam jakieś myśli i odniosę to do Boga i pomyślę, a Bóg może tu coś inaczej i mam jakiś zwrot od Boga, nie musi być emocjonalny, to może być po prostu myśl albo słowo kogoś, kogo mi się przypomniało. To jest dobre, bo celem medytowania jest spotkanie z Bogiem. Po co ja to robię? Nie po to to robię, żeby przeżyć coś emocjonalnego, żeby przeżyć jakiś katarzis, oczyszczenie. Nie po to to robię, żeby się uspokoić nawet. Nie po to robię medytację, tylko medytację robię po to, żeby systematycznie, codziennie odnosić coś do Boga, do wartości. I jak systematycznie, co raz w tygodniu robię medytację i odnoszę to do Boga, to przyzwyczajam moje myślenie do tego, że są jakieś wartości. Odnoszę to do Boga i moje myślenie zaczyna się przestawiać wtedy, że a co Ty, Panie Boże, na to? A Bóg to, a tu mi się przypomina taki fragment z Ewangelii. I to jest rozwój duchowy, małymi krokami. Nie? Z rozciąganiem jest tak, że trzeba rozciągać i widać na przykład po roku rozciągania, że nagle mogę, nie wiem, o 20 centymetrów zrobić większy skłon. Ale jak codziennie robię ten skłon, to w ogóle tego nie widać, tego postępu, nic a nic. No i to jest cała magia <laughs> tego, że to trzeba jakby wytrzymać to napięcie. I naprawdę Jak nie słuchajcie tych konferencji, które mówią o tym, że tu trzeba Pana jakoś tak poczuć nagle. To jest dobre na początek. I na początku faktycznie Bóg tak emanuje, jakoś pokazuje nam, dotyka nas. Ale później już nie czekajcie na to, bo później Bóg w ludziach, którzy idą za Nim, już inaczej działa, już nie daje takiego więc nie ma się co nakręcać i marzyć, żeby było tak, nie wiem, jak było kiedyś, albo tak, jak jest u innych. Zapewniam was, że u 95% ludzi nie ma takich nagłych oświeceń, oczyszczeń, tylko jest po prostu zwykła droga. Tylko się nam <laughs> jakoś w głowę wrzucają te opowieści ludzi, że co ja tam nie przeżyłem, bo my tęsknimy, też chcemy czegoś takiego. Jak nie ma emocji na modlitwie, to nie znaczy, że jest źle. Jak mam rozkojarzone myśli w modlitwie, to nie znaczy, że jest źle. Źle jest wtedy, jak ja nie odnoszę tego do Boga. Czyli mam na przykład kłąb myśli i nerwów i mogę się zastanowić, skąd one wynikają, jak długo tak mam. I to odnoszę do Boga. Nie muszę mieć odpowiedzi, ale jak za 10. razem zrobię to samo, to wtedy coś tam już będzie.